Okej. Okej. Nice. Proszę. Nice. Nice. 4, 4, 4. Jedzie? <laughs> Czy on może do mnie Bok wieży. To było ładne. Na hita, kurde. Cześć, jojo! To było szybkie. Huh. Dobra. Bartek duszeńko, ale nam się nie duś. Hehe, siema. Znowu w działo. To jest patologiczne już. No! Nie, to.
Multi do boju.